Zmartwychwstały Pan, Królestwo objął dziś. Wszechmogący Wódz okazał swoją moc. Zakwitł krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe. Zmartwychwstały Pan, Królestwo objął dziś. Wszechmogący Wódz okazał swoją moc. Zakwitł krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe. Milczący baranek, baranek zabity, wybawia dziś nas z niewoli tego świata. Hańbą okrył śmierć, nasza Pascha, On wywiódł dziś nas ze śmierci do życia.
Zmartwychwstały Pan, Królestwo objął dziś. Wszechmogący Wódz okazał swoją moc. Zakwitł krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe. Zmartwychwstały Pan, Królestwo objął dziś. Wszechmogący Wódz okazał swoją moc. Zakwitł krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe.
W Ablu zabity, w Izaku związany, wygnany w Jakubie, w Józefie sprzedany. Zrodzony z Maryi, przepięknej owieczki, złożony w ofierze, powstaje dziś z martwych.
Zmartwychwstały Pan królestwo objął dziś. Wszechmogący Wódz okazał swoją moc. Zakwitł krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe. Zmartwychwstały Pan królestwo objął dziś. Wszechmogący Wódz okazał swoją moc. Zakwitł krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe.
Zstępuje z nieba w nasze cierpienia, by wyprowadzić nas z ciemności do światła. Wzięty ze stada, zawieszony na drzewie, naznacza nas duchem i własną krwią.
Zmartwychwstały Pan Królestwo objął dziś. Wszechmogący wódz okazał swoją moc. Zakwił krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe. Zmartwychwstały Pan królestwo objął dziś. Wszechmogący wódz okazał swoją moc. Zakpił krzyż i karmi chroni mnie. Jezus Pan rozdaje życie swe.
Z pism Sługi Bożej Luizy Piccarrety. Mój Jezus pełen uprzejmości powiedział do mnie: Córko moja, kiedy stwarzałem niebo, najpierw stworzyłem gwiazdy jako mniejsze ciała niebieskie, a następnie stworzyłem słońce, główne ciało niebieskie, obdarzając je takim światłem, że przyćmiewa wszystkie gwiazdy i jakby ukrywa je w sobie. Uczyniłem je królem gwiazd i całej natury. Mam zwyczaj czynić najpierw mniejsze rzeczy, jako przygotowanie do większych, które są koroną mniejszych rzeczy. Podczas gdy słońce jest moim mówcą, symbolizuje jednocześnie dusze, które ukształtują w mojej woli swoją świętość. Natomiast święci, którzy żyli w zwierciadle mojego człowieczeństwa i jakby w cieniu mojej woli, będą gwiazdami. Choć dusze, które ukształtują w mojej woli swoją świętość, nadejdą później, to jednak będą słońcami. Ten porządek zachowałem również przy odkupieniu. Moje narodziny były bez rozgłosu, co więcej, zlekceważone. Moje dzieciństwo nie miało przed ludźmi przepychu wielkich rzeczy. Moje życie w Nazarecie było tak ukryte, że żyłem jakby zlekceważony przez wszystkich. Dostosowywałem się do czynienia najmniejszych i powszednich rzeczy, jakie człowiek wykonuje w swoim życiu. Choć w moim życiu publicznym było coś wielkiego, to jednak kto znał moją boskość?
Nikt, żaden z apostołów. Przechodziłem wśród tłumów jak drugi człowiek, tak iż każdy mógł do mnie podejść, porozmawiać ze mną, a jeśli miał okazję, to nawet mną wzgardzić. Ja zaś, przerywając wypowiedź Jezusa, powiedziałam: Jezu, miłości moja, jakie to były szczęśliwe czasy. Szczęśliwi ci ludzie, którzy mogli, jeśli tylko chcieli, podejść do Ciebie, porozmawiać z Tobą i przebywać z Tobą. A Jezus, ach moja córko, to moja wola przynosi prawdziwe szczęście. Tylko ona zawiera w sobie wszelkie dobra duszy, a stając się koroną duszy, czyni ją królową prawdziwego szczęścia. Tylko one będą królowymi mojego tronu, ponieważ są narodzone z mojej woli. Potwierdzeniem tego jest to, że ci ludzie nie byli szczęśliwi. Wielu mnie widziało, ale mnie nie znało, ponieważ moja wola nie przebywała w nich jako centrum ich życia. Tak więc, choć mnie widzieli, byli nieszczęśliwi. Tylko ci, którzy uzyskali szansę otrzymania w swoich sercach zarodka mojej woli, byli gotowi przyjąć dobro ujrzenia mnie zmartwychwstałym. Cudem mojego odkupienia było zmartwychwstanie, które bardziej niż promienne słońce ukoronowało moje człowieczeństwo, dzięki czemu nawet moje najmniejsze czyny zabłysły takim splendorem i przepychem, że zadziwiły niebo i ziemię. I właśnie to będzie początkiem, fundamentem i spełnieniem wszystkich dóbr, koroną i chwałą wszystkich błogosławionych. Moje zmartwychwstanie jest prawdziwym słońcem, które godnie wychwala moje człowieczeństwo. Jest słońcem religii katolickiej, jest prawdziwą chwałą każdego chrześcijanina. Bez zmartwychwstania moje człowieczeństwo byłoby jak niebo bez słońca, bez ciepła i bez życia. Otóż moje zmartwychwstanie jest symbolem dusz, które utworzą świętość w mojej woli. Święci z minionych wieków są symbolem mojego człowieczeństwa. Choć byli poddani, nie posiadali ciągłego czynu w mojej woli. Tak więc nie otrzymali piętna słońca mojego zmartwychwstania. Otrzymali jednak piętno dzieło mojego człowieczeństwa przed zmartwychwstaniem. Tak więc będzie ich wielu. Niemal jak gwiazdy utworzą piękny ornament na niebie mojego człowieczeństwa.
Jednak świętych żyjących w mojej woli, którzy symbolizują moje zmartwychwstałe człowieczeństwo, będzie niewielu. W rzeczywistości wielu widziało moje człowieczeństwo przed śmiercią. Widziały je tłumy i rzesze ludzi, ale moje zmartwychwstałe człowieczeństwo widziało niewielu. Widzieli je tylko wierzący i najbardziej gotowi, i mogę powiedzieć, że tylko ci, którzy posiadali zarodek mojej woli. Bo gdyby go nie posiadali, nie mieliby wzroku niezbędnego do ujrzenia mojego zmartwychwstałego człowieczeństwa w chwale, a zatem nie mogliby być widzami mojego wniebowstąpienia. Otóż moje zmartwychwstanie symbolizuje świętych żyjących w mojej woli. A to dlatego, że każdy czyn, słowo, krok i tym podobne dokonany w mojej woli jest Bożym zmartwychwstaniem, które dusza otrzymuje, jest piętnem chwały, której doznaje, jest wyjściem poza siebie, aby wejść w boskość. Dusza miłuje, działa i myśli, ukrywając się w promiennym słońcu mojej woli. Cóż więc w tym dziwnego, że dusza jest całkowicie odrodzona w słońcu mojej chwały i z nim utożsamiona, i że symbolizuje moje zmartwychwstałe człowieczeństwo? Jednak niewiele jest dusz, które są na to gotowe, ponieważ nawet w samej świętości dusze pragną czegoś dla swojego własnego dobra. Natomiast świętość życia w mojej woli nie posiada nic własnego. Wszystko zależy, wszystko należy do Boga. I aby się do tego przysposobić, ogołocić się z własnych dóbr, zbyt dużo wysiłku lub zobowiązania muszą podjąć dusze i dlatego nie będzie ich wiele. Ty nie jesteś jedną z wielu, ale należysz do niewielu. Bądź więc zawsze gotowa na moje wezwanie i na nieustanne wzlatywanie.